Cześć wszystkim, Filip Fran Wiszniewski, a dzisiaj w moim mieście, w Bydgoszczy, na Drodze Wojownika e, spotkałem naprawdę zawodnika wyjątkowego, czyli Pawła Plastinio Pawlaka.
Siemka, witam wszystkich.
E, Pawle, widzimy się tutaj przede wszystkim z jednego konkretnego powodu. E, twój kolega klubowy, mój były, BartekGładkowicz, e, stoczy swoją walkę jutro z Kornelem Zapadką na EnvioFightNight. Ja przede wszystkim zapytam e, o taką gradację doboru rywali, bo oczywiście Bartek jest po, po dwóch porażkach, jednej kontrowersyjnej, co prawda, e, na gali na Słowacji, natomiast no, na K S W już widać było troszeczkę przewagę i kilogramów, e, też jakby Bartek musi się wdrożyć w tą kategorię e, półciężką. Natomiast czy nie uważasz, iż w tym momencie Kornel Zapadka to jest jednak troszeczkę za niski pułap, pułap, przepraszam, jak na potencjał Bartka Gładkowicza?
E, to znaczy zdecydowanie wiadomo, że k-, Zapadka to już wiadomo, myślę, że już to jest schyłek go i schyłek jego kariery i już lepszy nie będzie. Bartek już wchodzi w ten największy swój jakby top formy. E, wiadomo, że walka z Omarem no, była też ciężka, bo wziąłem na trzy dni przed po pierwsze, to też ciężko, wiadomo, do kategorii dziewięć trzy, no to musi jeszcze nabudować trochę fizyczności. No i przegrał tą walkę przede wszystkim przez to, że tamten był bardziej fizyczny. No a tu to myślę, że raczej to będzie egzekucja w pierwszej rundzie, tak? Więc myślę, że nawet to nie dojdzie do połowy rundy i raczej po prostu chodzi o to, żeby Bartek odbudował się, zdobył, że tak powiem, zielony kwadracik, e, na Sherdogu i no idziemy dalej, tak? To jest tylko jedna walka, która trzeba, trzeba zrobić po prostu, iść dalej i no i walczyć w K S W, tak? Z najlepszymi i to jest priorytet.
No ja oczywiście nie deprecjonuję e, poziomu Kornela, jeśli chodzi o jiu-jitsu, bo tych osiągnięć nikt nie jest w stanie mu e, zabrać. Jeszcze w kwestii Bartka, bo, bo pamiętam, jak on odchodził z X Y Z Fight Academy, przychodził do Octopusa. E, jak byś był w stanie porównać ten jego progres e, z wami, e, z tobą, z Bartosem, z Krakusem? E, jak Bartek e, się mocno rozwinął?
Znaczy to jest naprawdę k-, kolosalna różnica, tak? Bo jak przy-, przyjechał do nas, to przede wszystkim fizycznie był też bardzo dużo słabszy, e, technicznie na sparingach, no tak naprawdę robiliśmy z nim co chcieliśmy. E, teraz już jest zdecydowanie z nim cię-, ciężej, także no zrobił kolosalny progres, tak? Teraz jeśli chce zostać w kategorii dziewięć trzy, no to wiadomo, musi się mocno wzmocnić w tej kategorii, bo tu już są, e, chłopy naprawdę duże i silne, ale no teraz po tej walce będzie miał na to czas, bo myślę, że wróci w następnym roku dopiero do, do walczenia, także troszkę go przypakujemy i będzie dobrze.
Paweł, no to clue programu tak naprawdę. Twoja następna walka dla K S W, poprzednia, bardzo emocjonująca z Czarkiem Kęsikiem. Ona też pokazała, że ty już jesteś w stanie rywalizować na tym naprawdę topowym poziomie, jeśli chodzi o europejską półkę, byłeś też w U F C.
E, no i wa- walka z Bartoszem Leśko. To jest naprawdę duże wyzwanie, bo to jest zawodnik, który e, bił się w A C A, która jest naprawdę topem na świecie. Także na chłodno, kiedy pierwszy raz usłyszałeś to nazwisko, to czy taka iskierka, taka podjarka się nie pojawiła w twojej głowie?
E, tak, przede wszystkim to jest młody prospekt, tak, on ma dopiero dwadzieścia sześć lat, cały czas się rozwija, bardzo dobry zawodnik. Oglądałem te walki z A C A, e, dobre walki, bardzo dobre, widziałem też z Naruszką wcześniejsze, to już było trzy lata temu, więc on też się mocno rozwija. E, także no jestem zadowolony, tym bardziej, że wcześniej miałem też się bić ze Scottem Askhamem.
Mhm.
E, to był mój pierwotny rywal generalnie i z nim miałem walczyć, tylko nie, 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 nie miało być o pas, e, pewnie o pretendenta.
A to miało być o pas, czy nie?
E, on był przede mną wtedy, on był drugi, tak? I teraz w ogóle wypadł już z rankingu, bo znowu doznał tej kontuzji, chyba kręgosłupa, także przez to wpadł, e, za niego jakby Leśko. Także no co, chcę podbijać kategorię osiem cztery, w którym walczył cały czas tak naprawdę, więc na pewno dam siebie wszystko, żeby nie, nie wszedł na moje miejsce, tak? Bo ja jestem teraz drugi, więc, e, nie chciałbym sytuacji, że spadnę. <laughs>
Mhm. Paweł, ja zawsze z was, zawodników, wojowników, staram się wyciągać aspekt mentalny, bo uważam, że to jest bardzo ważne, bo też zdarza mi się walczyć, walczyć na matach grapplingowych. To też, co ty czujesz w tym momencie wyjścia do tej klatki? Czy ty starasz się nakręcić, czy jak Kamil Łebkowski kiedyś mi tłumaczył, że on stara się wyluzować, czy starasz się przypomnieć wskazówki trenerów? Co dla ciebie znaczy ten moment?
E, Ja przede wszystkim podchodzę do tego spokojnie, żeby się nie stresować, nie fazować też, e, za mocno, bo przez to też możemy się powiedzmy zestresować i pogubić w tym wszystkim. Ja mam wyjść, e, spokojny, skoncentrowany przede wszystkim na swoim zadaniu, bo ja podchodzę do walki generalnie jak do mocnego sparingu i mam wyjść tam i słuchać się trenera i myśleć, co robię, a nie, że wskoczę i nie będę myślał nad swoimi ruchami i po prostu polecę na ślepo i stracę po prostu swoją kontrolę, tak? Przede wszystkim spokój, koncentracja i plan działania, który zawsze mam i wiem o tym, że tak będzie na następnej walce.
Mhm. A biorąc pod uwagę właśnie to, co powiedziałeś, bo te rzeczy przychodzą z doświadczeniem. Co się zmieniło na przestrzeni tych wszystkich lat, odkąd też walczyłeś w U F C, biłeś się na lokalnych galach, e, bo widać u ciebie e, to, że ty kontrolujesz każdy ruch w tym momencie w oktagonie. Jesteś, e, niech to nie zabrzmi źle, że jesteś nudnym zawodnikiem. Ja zmierzam do tego, że ty doskonale wiesz, co za chwilę chcesz zrobić w oktagonie.
Hmm? E, no przede wszystkim to, że też jestem zdrowy. Nie ukrywajmy, że w U F C miałem bardzo poważne problemy z kręgosłupem i męczyłem się z nimi ze trzy cztery lata. Byłem trzy razy sparaliżowany e, i było bardzo ciężko. Tak naprawdę już tam myślałem o końcu kariery, tylko no, dobry rehabilitant mnie z tego wyciągnął, więc to był priorytet. Teraz cały czas już dłuższego czasu wzmacniam te plecy bardzo dobrze mięśniami głębokimi. No i myślę, że narodziny syna tak samo, które też dały mi taką mocną motywację, wiem, po co to wszystko robię.
E, przede wszystkim dla niego, e, żeby miał lepiej i to jest też taka moja mocna motywacja i wiem, po co właśnie tam jestem, żeby wiadomo, dać siebie wszystko i no, żeby żyło się po prostu nam wszystkim lepiej z mojej rodziny, nie? To jest taki priorytet generalnie, nie? No i też wiadomo rywalizacja, bo lubię rywalizować. Cały czas rywalizujemy, że tak powiem, w Oktopusie mocno i chcę tą rywalizację też pokazywać w oktagonie.
To kto jest z tą najmocniejszą ośmiornicą?
<laughs> No to jeszcze nie, będziecie musieli sami dojść do tego. Musicie zrobić ankietę i zobaczymy kto, ale, ale generalnie Bartosz ma więcej znajomych, to pewnie on by wygrał ankietę.
To będę musiał przyjechać. Okej.
<laughs> Ale nie, mamy mocny skład i naprawdę fajnie się rozwijamy i na szczęście bezkontuzyjnie i, i to jest najważniejsze, tak? Bo te kontuzje są najgorsze w tym sporcie. Ja mówię, dużo straciłem przez to lat, przez kontuzję, także cieszę się, że od dłuższego czasu jest wszystko w porządku i mogę po prostu walczyć, tak? I cieszyć się tym, a nie złościć, bo naprawdę kontuzje no, wyniszczają strasznie, nawet psychicznie no, człowiek się czuje dużo gorszy, tak?
To prawda.
Jak chcesz, ale nie możesz tego robić.
Tak, no ja teraz od czerwca się borykam z zerwanym mięśniem, na szczęście już wszystko do, dochodzi do normy. Pawle, bo tutaj zaczyna się ważenie też, na które czekasz, bo, bo mówimy, że BartekGładkowicz bierze udział.
Dokładnie.
Także na koniec w trzech słowach, jakbyś miał scharakteryzować Bartosza Leśko.
E, przede wszystkim dobra psycha, dobre warunki fizyczne e, i szybkość jego.
Mhm.
Także będzie ciekawie, ale musicie to obejrzeć.
Tak, no ja czekam na to, to jest świetna walka. Pawle, dziękuję tobie bardzo za poświęcony czas i jakże miło było się zaskoczyć, spotykając tu ciebie. Dziękuję i życzę powodzenia.
Dokładnie. Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich e, widzów e, twojego portalu i pewnie widzimy się na gali jeszcze. Do zobaczenia.
Jasne, dziękuję.
Hej, dobro lecę.